Torowisko, mam nadzieję, że to nie są ludzkie szczątki. Kości tu leżą, widzicie? Jeszcze wam pokażę. Taka łopatka. O, taka kość. Później wszędzie są rozpanoszone. O, tu są kości. O, patrzcie się. Takie. Gdyby była czaszka, to bym wiedział, że to ludzkie. Ale to takie, o, takie. Coś tu walnęło nieźle. O, tu takie z kręgosłupa, nie? No człowiek chyba takich nie ma. Takich. No, jakieś zwierzę musiało być. Solidny dzik albo coś. O, tyle na tyle. Tu jeszcze jest więcej kości. Z kręgosłupa. Takie są. Jeszcze. Takie. No takie. Ty, nie wiem, to wygląda jakby ludzkie kości były. O nie, szczęka jest, czacha jest. Rozwiązało się, co to jest. Patrz to. Patrz, dzik. Patrzcie się. Rozpieprzyło go tu. No i tyle na tyle. Trzeba iść do domu. Co to podkręcane wszystko jest? Się nie dziwię się. Później ten pociąg jechał. Dobra. Wracamy.